5, 4, 3, 2, 1. Jedź. Prawy 7, 50. Lewy 5. Lewy 5, 80. Prawy łuk. Prawy łuk, 150. Prawy 6 plus, nie ciąć dno. Prawy 6 plus, nie ciąć dno, 100. Prawy 7 krótki, 50. Lewy 6 plus dno, lewy 6 plus dno, 50, prawy 5, prawy 5, 30. Lewy 7, 100, prawy 6, przechodzi. Lewy 4 minus długi. Prawy 6 przechodzi, lewy 4 minus długi. Przechodzi. Prawy 5, 20, lewy 5 plus dno, lewy 5 plus dno, 60. Prawy 6 przyciąć, przechodzi, lewy 5 nie ciąć syf, 60, prawy 7, 70, lewy 7, lewy 7, 150, prawy łuk przez szczyt i 60, prawy 7, 100, lewy 7, przechodzi w prawy łuk, przechodzi w prawy łuk, 30, lewy 7, 50, lewy 7 z hamowaniem, 40, prawy 3 nie ciąć, prawy 3 nie ciąć, okejka, okejka, 100, lewy 3 długi wypuść, lewy 3 długi wypuść, 150, lewy 6 plus dno, lewy 6 plus dno, 50, prawy 4 plus, zacisk do 3 plus, prawy 4 plus, zacisk do 3 plus, 30, lewy 6, 40, prawy 6 dno, prawy 6 dno, 100, lewy łuk, lewy łuk i 300, daj sobie może długie, lewy 7, lewy 7 i 100, prawy 6 plus, prawy 6 plus, 80, lewy 6 plus, przyciąć dno, do prawy 7, do lewy 7, 250, lewy 7, zacisk do 6 plus dno, lewy 7, zacisk do 6 plus dno, 250, prostuj, hamowanie, prawy 3 plus, Hamowanie, prawy 3 plus. 100. Masz długie światła? Prawy 7. Prawy 7. 60. Lewy 5. Lewy 5 i 60 znowu. Lewy 6 plus dno. Przechodzi prawy 6 plus dno podwójny. Prawy 6 plus dno podwójny 150. Z hamowaniem prawy 7. Przechodzi w lewy 3 plus syf. Lewy 3 plus syf. 40. Lewy 7 szczytem. 70. Lewy 6 długi. Lewy 6 długi, 120. Prawy 7. Zacisk do 6 nie ciąć. Zacisk do 6 nie ciąć. Przechodzi prawy 5. Przyciąć. Może syf. Może syf. 80. Prawy 6 plus dno. 30. Lewy 6 zacisk. Do 5 nie ciąć. Lewy 6 zacisk do 5 nie ciąć. 70. Prawy. Prawy 6 zacisk do 5 plus. Prawy 6 zacisk do 5 plus. 80. Lewy 6 nie ciąć. 150. Prawy łuk długi. 40. Lewy 7. Lewy 7 z hamowaniem. 50. Prawy 3. Lewy 7 z hamowaniem. 50. Prawy 3. I 60. Lewy 7. Zacisk do 5. Zacisk do 5. 40. Prawy 3 długi. Prawy 3 długi. 50. Prawy 4 nie ciąć. 30. Lewy 3 syf. Lewy 3 syf. 250. Prostój. Lewy 7. Lewy 7. I 300 prostój. Hamowanie. Prawy 3 plus. Prawy 3 plus. 50. Lewy. Lewy 4. 80. Lewy 5 plus. Przechodzi w prawy 4 nie ciąć. Prawy 4 nie ciąć. 70.
Lewy 3 długi. Lewy 3 długi. Do lewy 7 podwójny. Lewy 7 podwójny. 60. Prawy 7 krótki, 40, prawy 5 przyciąć. Prawy 7 krótki, 40, prawy 5 przyciąć. 50. Prawy 6 minus, nie ciąć, 100. Prawy 4 nie ciąć. Prawy 4 nie ciąć, 60. Lewy 3 plus długi. Lewy 3 plus długi. Przechodzi. Lewy 7. Lewy 7, 100. Lewy 4, to ci miałem powtarzać. Lewy 4. Lewy 4, 200. 200 z hamowaniem. Lewy 3 przyciąć. Lewy 3 przyciąć. Do prawy 3 nie ciąć. 30, lewy 3 plus. Lewy 3 plus, 40. Prawy 3 długi, meta. Prawy 3 długi. Ładnie chyba.